Jeszcze raz tam wy- wytłumacz, bo ja nie wiem dokładnie, o co chodzi. Co ty powiedziałeś, że co? Że co się stało?
No kurwa, no mówię ci konkretnie i wyraźnie. Byłem już na tramwaju na Dębcu, mnie kurwa skręciło, nawaliłem pory. Pieszo szłem z powrotem na działkę, się musiałem przebrać i umyć.
Aż tak?
Nie wiem, co się stało. No nie wiem, no kurwa, no dostałem normalnie bieguny, dostałem tego, że mnie kurwa skręca. No nie wiem, no wczoraj kolację pucha otworzyłem i no zadzwoń do Włodka, ci powiem, rano wstałem o piątej, wypiłem kawę, herbatę, wszystko, Włodek za dwadzieścia szósta wyjeżdżał i o szóstej wsiadłem w autobus, było dobrze.
A co z rzeczami?
Na pętli tramwajowej normalnie nie zdążyłem w ogóle, nawet nie wiem gdzie i przyjechałem się przebrać. No skręca mnie normalnie, no nie wiem, co się stało. Uwierz mi chociaż tą razą.
A co z rzeczami?
Patryk, proszę cię.
A co z rzeczami?
Co?
Co z rzeczami się stało?
Co? No kurwa, pory wyrzuciłem i gacie wyrzuciłem, no bo już kurwa nie miałem innego wyjścia. No. I uwierz mi tą razą.
Aż tak?
No, zrobiłem sobie herbatę, zrobiłem tego kurwa, no ciśnie mnie, kręci mnie nadal, nie wiem, co się stało.
A kurde.
No proszę, no Patryk, uwierz mi to, to nie są kurwa żarty, bo do tego bym się nie przyznał. Bo to już kurwa bym musiał być debilem, żeby takie coś ci wciska i tak dalej.
Ja wiem, o co chodzi.
No nie wiem, co się stało. No zadzwoń do Włodka, ci powie, rano wstałem normalnie, było okej.
Ale rzadkie czy gęste było?
Jakie? Lepiej wiesz co, yy, raczej abyś przy mnie to byś musiał stanąć dwa trzy metry.